O tym się mówi, o tym się teraz mówi, o tym się mówi, mówi cały czas.
A dzisiaj w programie O tym się mówi moim gościem jest Bartłomiej Kaźmierczak, rzecznik prasowy Szpitala Wojewódzkiego w Piotrkowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy w radiu i w internecie.
Ruszyło głosowanie na projekty zgłoszone w ramach budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego. W puli wojewódzkiej znalazł się ten dotyczący waszej placówki Otwórz nam drzwi do nowych wind. Montaż dwóch zautomatyzowanych wind osobowych w budynku przychodni specjalistycznych. Ale czy ten projekt dotyczy tylko montażu wind?
Nie dotyczy tylko montażu wind, jest to tytuł tak naprawdę. Chcieliśmy, aby najważniejsza rzecz była w tytule zawarta. Rzeczywiście te windy są, no nie ma co tu przebierać w słowach, są stare, one są cały czas używane, są sprawne, jak najbardziej jeżdżą, wożą pacjentów od parteru do czwartego piętra, dzielnie służą, natomiast po prostu są stare, ich konstrukcja jest rodem z PRL-u niestety. Pomyśleliśmy, że na pewno przyda się wymiana ich na nowe, ponieważ mamy tutaj na myśli modernizację kompleksową dwóch dźwigów osobowych. Natomiast to, co pan redaktor wspomniał, rzeczywiście ten projekt nie opiera się jedynie na wymianie dwóch wind, na modernizacji dwóch wind. Chcemy również w ramach tej inwestycji zmienić wygląd samej poradni specjalistycznej tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne, między innymi drzwi. Drzwi też są stare. Chcemy zlikwidować wszelkie bariery architektoniczne, ponieważ w budynku poradni specjalistycznych mamy dział rehabilitacyjny, mamy poradnię ortopedyczną, chirurgiczną. Nie tylko starsi ludzie z dysfunkcjami ruchowymi do nas przychodzą, ale również młode osoby o kulach, na wózku inwalidzkim również takie osoby do nas przychodzą i na pewno przyda się, aby jak najłatwiej można było poruszać się między piętrami budynku poradni specjalistycznych.
To chodzi o ten budynek przy ulicy Wolborskiej, chociaż mówicie, że Rakowskiej.
Tak, tutaj jeszcze raz chcę powtórzyć, że cały kompleks szpitalny ma jeden wspólny adres, Rakowska 15, natomiast no przyjęło się, ja też jestem piotrkowianinem z krwi i kości, zawsze mówiło się jedź na Wolborską, jedź na Wolborską. To jest budynek od strony ulicy Wolborskiej, jak najbardziej jest to trafne określenie, natomiast jest to nadal Rakowska 15.
No to się mogło zmienić, dlatego że w internecie jeszcze pojawia się często właśnie Wolborska.
To prawda, w wyszukiwarce Google jest bodajże Wolborska 74. Jeszcze raz przypomnę, cały szpital ma wspólny adres Rakowska 15, ale mówimy o przychodni od strony ulicy Wolborskiej.
Na ile głosów liczycie? Ile głosów jest potrzebnych?
Jak najwięcej. Tak naprawdę tegoroczna forma głosowania jest prostsza niż w ubiegłym roku. W ubiegłym roku trzeba było wygenerować kartę, posłużyć się numerem PESEL. Było to troszeczkę skomplikowane, daliśmy radę, uzbieraliśmy 2223 głosy. W tym roku jest troszeczkę prościej, mamy gotowe karty. Jesteśmy przygotowani, że tak powiem, z góry na głosowanie, na ewentualne osoby, które chciałyby nas wesprzeć. Liczymy na jak najwięcej głosów.
ponieważ nie wiemy, jak konkurencja również w tym momencie działa.
No, z tego co widziałem, konkurencja jest mocna, ale zobaczymy, bo kilka razy już wam się udało wygrać.
Tak, nie pierwszy raz startujemy w budżecie obywatelskim województwa łódzkiego. Na razie 4 edycje są dla nas bardzo szczęśliwe. Przypomnę, że w ramach pierwszej edycji do tej pory bardzo fajnie działa nam Szpitalny Zielony Park Rehabilitacyjny. Mamy 26 urządzeń. To jest 2018 rok. 3 lata temu po raz pierwszy mogliśmy się przekonać, jak budżet obywatelski działa. Później była rejestracja w budynku poradni specjalistycznych z elektronicznym systemem biletowym, która do tej pory służy pacjentom. Później 12 sierpnia 2020 rok, przekazanie oficjalne dwóch nowoczesnych karetek typu C, również w ramach budżetu obywatelskiego. Natomiast w tym momencie trwają bardzo intensywne prace związane z budową parkingu za budynkiem poradni specjalistycznych. To też jest budżet obywatelski. No i w tym roku piąta edycja, liczymy również, że uda nam się zdobyć głosy i uda nam się po raz kolejny wspomóc naszych pacjentów.
No, ten parking to zdecydowanie był potrzebny.
Właśnie, wsłuchujemy się w głosy mieszkańców. Była potrzeba, nie ma gdzie zaparkować. No i będziemy remontować, modernizować parking, dodatkowe 30-40 miejsc parkingowych oraz modernizacja wewnętrznej infrastruktury drogowej. To wszystko w ramach budżetu obywatelskiego. To mamy, teraz czekamy tylko na realizację.
Mówimy cały czas o edycji wojewódzkiej, a czy bierzecie też udział w powiatowych czy miejskich, bo są też dotyczące poszczególnych właśnie powiatów i miast, tak jak Piotrków czy Skierniewice.
Tak, my mamy pulę wojewódzką, jest to zadanie W23, tutaj będę podkreślał i przypominał, natomiast każdy mieszkaniec województwa łódzkiego ma do dyspozycji dwa głosy. Jeśli ktoś głosuje na nasz projekt, bardzo się cieszymy, natomiast szkoda, ponieważ jeden głos jest zmarnowany. Tak jak mówię, można zagłosować na jeden projekt wojewódzki i jeden projekt powiatowy lub miejski.
Lub miejski.
My oczywiście łączymy wszystkie siły, aby jak najwięcej głosów zdobyć i jak najbardziej, jak najchętniej połączyliśmy się z innymi projektami. My mamy kod W23, ale jako szpital bardzo serdecznie zachęcamy do wzięcia udziału w puli powiatowej oraz puli miejskiej. Jeśli chodzi o pulę powiatową, zachęcamy bardzo serdecznie do skorzystania z możliwości głosu na projekt o numerze EPI 01. Są to ekologiczne wakacje pełne pasji dla dzieci z powiatu piotrkowskiego, dla dzieci w wieku od 6 do 13 lat oraz projekt o kodzie EPI 09. Jeśli ktoś jest z powiatu piotrkowskiego, bardzo serdecznie zachęcamy. Jest to przegląd talentów sportowych Special Edition. My wspieramy na pewno inicjatywy aktywne, a tutaj te oba projekty na pewno nie pozwolą na nudę. Zachęcamy do wczytania się w konkrety tych dwóch projektów. Natomiast jeśli ktoś jest mieszkańcem województwa łódzkiego i jest jeszcze dodatkowo piotrkowianinem, zachęcamy serdecznie do zagłosowania na projekt EPO 02. Jest to projekt o tytule eSenior, nauka obsługi komputera z dostępem do internetu dla osób 60+. Jest to zadanie z zakresu rehabilitacji zdrowotnej, która ma na celu rozwój intelektualny seniorów. No, my wspieramy takie projekty, bardzo tutaj zachęcamy. Także jeszcze raz powtórzę, projekt szpitalny W23, zakładający modernizację m.in. wind w budynku przychodni specjalistycznych oraz projekt miejski EPO 02 i powiatowy EPI 01 albo EPI 09. Zachęcamy serdecznie.
A jak można głosować?
Głosowanie polega na wypełnieniu karty. My takie karty mamy u nas w budynku przychodni specjalistycznych w rejestracji. Tam codziennie przybywa bardzo wiele osób, także zachęcamy te osoby, które są na miejscu. Natomiast jeśli ktoś chciałby oddać głos, bardzo zapraszamy serdecznie, żeby przyjechać od strony ulicy Wolborskiej do rejestracji poradni specjalistycznych. Tam mamy osobę, która pomoże wypełnić ten druk. Weźmiemy później do odpowiedniego punktu, te wszystkie karty zbierzemy i zawieziemy, ponieważ organizator przewidział odpowiednie punkty, w których te karty należy zgłaszać, ale my pomożemy. Jeśli tylko ktoś rzeczywiście widzi potrzebę zmiany, bardzo serdecznie zachęcamy do budynku przychodni specjalistycznych. W rejestracji jest specjalny tak zwany punkt do wypełnienia karty. Głosowanie, drodzy Państwo, tak naprawdę trwa od 10 do 15 sekund. Potrzebne jest imię i nazwisko, numer, datę urodzenia, podpis i tak naprawdę już wspieramy nie tylko nasz projekt, ale również powiatowe i miejskie.
Czyli trzeba się podpisać, nie ma głosowania w internecie?
Nie ma głosowania w internecie, musi być to z długopisem w ręku.
Nie ma. A na koniec, czy oddział covidowy jeszcze działa w szpitalu wojewódzkim?
Zgodnie z decyzją wojewody łódzkiego oddział COVID, tak zwany covidowy, został zlikwidowany, tak zwana interna, czyli oddział wewnętrzny, wrócił do funkcjonowania sprzed pandemii. Co prawda zostawiliśmy 9 łóżek obserwacyjno-izolacyjnych, natomiast stricte oddziału covidowego w naszym szpitalu już nie ma.
Ale jakby, nie daj Boże, pojawiła się kolejna fala, to jesteście przygotowani.
Jesteśmy przygotowani.
Dziękuję bardzo. Bartłomiej Kaźmierczak, rzecznik prasowy Szpitala Wojewódzkiego w Piotrkowie, był naszym gościem.
Dziękuję serdecznie i życzę oczywiście zdrowia.